Cześć, witajcie na naszym kanale i ja.
Cześć, witajcie na naszym kanale Misia.
Dzisiaj jest, tak jest, środa, a który czerwca?
Środa. Poczekaj, dzisiaj jest 20.
Pierwszy.
Nie.
Nie? Tak, 21, jutro drugi, a pojutrze trzeci. I co? I koniec roku szkolnego, czyli wakacje.
A ja w poniedziałku nie będę chodzić do przedszkola.
No bo są wakacje. A skoro wakacje, to pamiętajcie o naszym konkursie wakacyjnym, który można wygrać.
Drona.
Tak jest. Dobry. A Michaśka dzisiaj gdzieś przez przedszkola była. Mianowicie?
No.
Gdzieście byli dzisiaj?
W tym, <laughs> no, w skansenie.
No, w skansenie.
I wiesz co, my siedzieliśmy, pan nam otworzył tam, gdzie są te ławki, ta szkoła, to my tam mogliśmy usiąść.
Ławki? No. Tak, w szkoleście byli? No jak było? A gdzie siedziałaś? Bo myśmy tam byli.
Tam na ostatnim.
Na końcu, no.
No i pan mówił, że temu nie, że bo tak powiedziała, że temu najmłodsi będą pisać, te średnie będą liczyć, a te, które <laughs> siedzą tutaj, to będą robić sprawdziany.
Z racji wzrostu. Mhm. I ty robiłaś sprawdzian?
<laughs> Tylko tak pan mówił.
A co robiłaś? Aha, chyba że tak. A wiesz, co dzisiaj Izacz mi przygotowała w szkole z innymi uczniami i nauczycielami? A wy będziecie mieli okazję za chwilę to zobaczyć w tym oto odcinku, który teraz właśnie oglądacie. Uwaga, ja teraz pokażę Michał, tylko tu jest akurat pełno.
A co to jest?
Schodź na drugą stronę do cienia, to ci pokażę na zdjęciu.
Co to jest?
A właśnie.
Aha, wiem, znaczek 2.
Co?
Znaczek 2.
Nie, znaczek YouTube'a. Zobacz, chodź, tu ci pokażę. Poczekaj, załączę telefon. Widzisz tą klasę? Całą klasę wyłożyła karteczkami. Wszystko było w kartkach. W kartkach było stoliki były, ściany, no drukarka, komputer, no wszystko było w tym.
<laughs> No ty.
No, a zobacz, co na tablicy jest napisane.
Misia, a ja?
No jest ja. Poczekaj, tu gdzieś dalej jest. O, to są takie... O, jest, widzisz? Misia i ja. To dzisiaj zrobiła. Izacz przygotowała taki dowcip. Jak się to teraz ładnie mówi, prank. A wiesz, co to są pranki?
A wy? No czy się kogoś się, nie wiem, bo ja oglądam to na ruskich, że nie wiem.
No.
Ale kiedyś może to dzisiaj nagramy. Marek, proszę, to dzisiaj nagra.
Co prank? Ale co prank?
Wiem co to. Wiem, już mam, bo ja już sobie oglądałam.
Co jest? No właśnie Izacz mi dzisiaj przygotowała taki prank z innymi. No, <laughs> jak wyszło, to zobaczycie na kanale dokładnie Izacz.
Tato,
Także będziecie, poczekaj, będzie okazja zobaczyć cały film na kanale Izacz i nie wiem, czy to da, obiecała, że film będzie już w czwartek albo w piątek dostępny na jej kanale. Ale dzisiaj za chwilę zobaczycie na naszym kanale, jak to wyglądało już po wszystkim, czyli po mojej całej reakcji. No.
tato, a wiesz co to znaczy prank?
Ki.
No wiem. Takie dowcipy, nie?
Nie.
A co?
Wiem, nie wiem. Że masz opakowanie od jajka niespodzianki, tam wsadzasz normalne jajko i później to komuś dajesz, zapakujesz i to komuś dasz.
No dowcip z tego sobie. No. No właśnie, taki dowcip robisz.
No, może to dzisiaj nagramy.
No to co ma się pranki? Komu marzenie?
No.
A tu co się dzieje ciekawego? O, właśnie ten tam stoi cię kazał pozdrowić kolega, uczeń. Idziemy do nich zobaczyć?
Co to jest?
To chodź tu, chodź. Co tu się dzieje?
O, dzień dobry!
<laughs>
Cześć misia, w końcu cię zobaczyłem, piona.
A ty co tu robisz?
Mój brat w konkursie występuje.
Aha, bierze udział. Co to? Aha, Agricole, kredyty, matko. Czas leci. A ja myślę, że tu bierzesz udział w jakiejś promocji.
Nie.
Nie? Aha, dobra, to idziemy.
Co, z baczką pan coś pomyślał, że jakaś promocja?
Nie wiem, nie, bo że tu stoisz, dobra. To miałeś okazję pozdrowić Michaśkę na żywo.
Pozdrawiam YouTube.
Tak, YouTube, to idziemy. On też tam dzisiaj właśnie te kartki pokazywał Michaśce, jak zrobił.
Co to co, na żywo? Live'y to są, czy co?
Nie, nagrywamy na razie.
Będę na YouTubie znowu.
Będziesz.
Mam nadzieję. To Martyś też pozdrów YouTube'a.
Pozdrawiam.
Ale jest. My też pozdrawiam. Dobra, to idziemy. A z babeczki jakie. Można się poczęstować?
Tak jest.
No to poczęstuj się jak chcesz, babeczką. No, to idziemy. Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Na razie, misia.
Pa.
Na razie, pa. Matko. Słuchaj, to on się kazał cię pozdrowić w szkole i on jeszcze mówi tak, no jadalne.
A to jest jadalne? Nie.
Tak. To się je.
Chcesz?
No daj gryzo.
<laughs>
Słodkie. Może całego nie zjemy, co? A wiesz, że tu otwarli lodziarnię? No. Tu jest lodziarnia podobno. 36 to tu. O, widzisz, tu jest lodziarnia, chodź. Idziemy na loda?
Ale tutaj jak kiedyś szłam, a to nie było.
Bo to jest nowa lodziarnia w Chorzowie. Gdzie są lody naturalne. Chodź, zobaczymy.
A to się dwa.
Co chcesz? Nie, po jednej gałce weźmiemy, co? Nie zjemy tego. Chodź, zobaczymy, jakie są lody.
No.
Malina jest.
Mhm.
Śmietanka, mięta, cytryna. Dzień dobry, banan. Ciężko was znaleźć. W ukryciu jesteście.
A skąd się pan dowiedział?
Znaczy ja z Facebooka, ale gdzie to jest teraz mówię no. O, dzień dobry. No, taka pani idzie i mówi, że tam, mówię, gdzie? W bramie, mówię, matko. Dobra, to dwa razy po jednej gałce dzisiaj. A co to za punkty są?
A to jest 10 pieczątek, 15 porcja lodów gratis.
Możemy takie coś?
Tak? To ja panu już od razu nabiję.
Tak, dobrze.
Proszę sobie wafelka wybrać.
Jaki chcesz mieć kolor wafelka? Halo? Ja czarny.
Ja czarny.
Ty też czarny? Dobra, dziękujemy. Do widzenia. Matko. Jemy.
Te duże gałki.
No, duże gałki.
A możemy trzy pranki?
Nad morzem.
Słuchaj, o, wróbelek. Wróbelek, elemelek. Ale jeszcze musimy do sklepu wejść, to musimy iść wolnością. Najpierw tam do góry się przejść trochę, co? To jest informacja o lodach, ale matko, trafić do nich ciężko. Aha, tu jest jeszcze flaga. Wziąć tą wodę?
Nie.
Nie? Dobra, to idziemy?
Idziemy tędy?
To chodź do góry, idziemy, dobra. Było fajnie dzisiaj w przedszkolu? A coś się... A do której tam byli? Na tej wycieczce?
Nie wiem. No, nie wiem.
Ale na obiad się wrócili do przedszkola.
Tak. Też mieliśmy drożdżówkę.
No, do jedzenia, jako drugie śniadanie. Dobra, to idziemy tam do góry, do wolności się przejdziemy, a potem będziemy wracać, to pójdziemy do sklepu.
I wodę.
Bo jeszcze muszę do... O, tu musimy wejść, zobaczyć ten puchar.
Puchar kupimy.
Dla Marzeny. Mam nadzieję, że nie będzie oglądała tego odcinka, bo jak będzie oglądała, to już będzie wiedziała, o co chodzi.
Powiemy jej, żeby nie może.
Nie, może. Dobra. Ale ona sama może obejrzeć. A ja sobie dzisiaj przychodzę do szkoły i mówię mi tak, żebym wszedł do klasy, nie? No i wchodzę do tej klasy, ale już wiedziałem, że coś jest nie tak, bo mamy w klasach w drzwiach takie okienka i to okienko było zaklejone.
A?
No i patrzę,
<laughs> A to...
a tam tak, stoi Izacz z ekipą, kamera ustawiona prosto na drzwi od Izacz.
A od kogo kamera? A twoja?
Nie, no moja nie, no ja nie wiedziałem, że ten... Na podłodze było pełno kubeczków z wodą i Co?
A czego? Dlaczego kupu z wodą?
No żebym wdepnął tą wodę oczywiście. I oczywiście patrzę, a tam cała sala po prostu w karteczkach, ale po prostu calutka.
A kto to sprzątał?
No Izacz potem sprzątała.
A ty jej pomagałeś?
No też pomagałem, ale trochę. Ale tego to się w życiu nie spodziewałem. Ale coś jeszcze szykują ekstra, ale to nie mogę powiedzieć nawet dla kogo, bo...
Na mnie. Na ciebie?
Nie, nie, nie wiem, nie.
Na łazienki? Tutaj też coś nowo otwarto.
A tu jest sokarnia. A lody rzemieślnicze tu też są, o. Idziemy dalej. Idziemy potem do sklepu. A teraz jemy lody.
Ja myślę, co oni tak mogą robić?
Kto?
Oni. Jakoś to...
Kto? Widzowie?
Nie, niespodziankę.
Myślę, że zobaczysz na kanale Izacz. No może na naszym też trochę zobaczysz.
Ja zobaczę na kanale Izacz, już będę wiedziała.
To zobaczymy, co Izacz przygotowała ciekawego. A jeszcze idziemy ten puchar mamie kupić?
No to później potem, albo teraz, to chodź teraz.
No to chodź teraz ten puchar kupimy. Chodź zobacz, jak to w ogóle wygląda.
Aha, to jest na Dzień Ojca.
Na Dzień Ojca to jest teraz. A to my sobie wydrukujemy na dzień mamy, nie? Na urodziny.
Figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind Baby, you're the one. And tonight I am going all the way. But when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words goes away. What I am trying to do is say I love you. You don't know how I shiver inside. Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my hands. Now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, 'cause when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh, sounds like a fool, 'cause when you touch my hand, the words
No nie wiem, jak to chcesz. Te puchary mają wszystkie takie same teksty w środku, czy nie? Bo to są do naklejenia, tak? A to są same, ale dla ojców, rozumiem.
No, dla ojca, tak jak mamy na wystawie, jest, mamy wolny kwadracik, możemy sami wpisać.
Aha, a tak co jest napisane? Aha, to nie jest po polsku zresztą. Aha, to musimy swoje nakleić coś. To co, chcesz?
Ale to pan tutaj mamy usterkę, to można wypisać, tak jak mówię,
Aha, można markerem, rozumiem. To co, chcesz taki ten dla mamy, czy nie?
Dobra.
No ale to Michaśka, to ty musi.
No, tak.
Tak? To weź jeden i...
Woreczek zaliczamy, czy nie?
Nie. No to można wyrzucić. Do widzenia.
To jest.
No pokaż. No to coś tu musimy napisać z okazji urodzin. Bo mama w tym roku będzie miała okrągłe urodziny. Pokaż ten puchar. Tylko musimy coś tu napisać, nie? A co napiszemy, już wiesz?
Nie.
Nie.
A gdzie to jest no to masz na i zaś taki co?
A, dla Iza niespodzianka dopiero będzie. Masz. Fajne. A co napiszemy?
Co? Nie wiesz, co napiszemy mamie? No z okazji urodzin.
Z okazji Marka urodzin.
Jakiego Marka? Przecież Marzena ma urodziny, a nie Marek.
A ja mam to moje jeszcze 50 dni.
A no twoje. Twoje są w sierpniu.
To jeszcze 50 dni.
Tak? Policzyłaś to już? Kiedy to liczyłaś? Nie no, więcej nawet jak 50 dni.
Tak, 50.
Więcej.
50.
50 dni to będzie od 1 lipca. Bo lipiec ma 31 dni i sierpień ma 19 potem.
To 90.
Nie, w sumie do twoich urodzin zostało jeszcze 59 dni, jak się nie mylę.
A do twoich.
Czyli za 59 dni urodziny Michaśki i za 50...
A od babci Basi.
A to nie, i za 50... Ile to mówiłem? 9 dni dokładnie rok będzie obchodził nasz kanał.
Za ile?
No za tyle samo, co twoje urodziny. Także za 59 dni, słuchajcie, teraz wyszło przez przypadek, że będziemy obchodzić rok naszego kanału. Dokładnie rok.
No.
Bo 19 sierpnia wystartował, nie?
Gdzie my idziemy?
W domu. To widzimy się już w domu. Wróciliśmy już do domu. Michaśka się już wzięła za robienie napojów. Co będziesz piła?
A, to jest sekret.
Sekret. Ale ja wam zdradzę, co to jest. Woda z cytryną i miętą. Tu jest mięta.
Nie!
Taka dzika.
Marek!
Dobra, nic się nie stało.
Ja myślałem, że to jest mięta.
Nie, to jest ta. To jest, no, bazylia.
Bazylia.
A ja, słuchajcie, idę ukryć ten oto puchar głęboko, żeby Marzenka go nie znalazła.
Tato! A czy ona kiedyś coś głęboko będzie, ona go zobaczy?
Nie, nie będzie tak głęboko szukała. Będzie bardzo głęboko schowany. Ale nie będzie w piwnicy. Dobra, to ja idę chować, a ty rób ten napój. A mi też zrób. Jak ja ci zaraz obleję...
Ja bierzemy od razu do łazienki tam i tak to wciąga.
Nie, nie. Nic mi nie będziesz lała. Boże, tyle wody. Na zakończenie roku szkolnego ta oto sprawczyni przygotowała ten jeden wielki bałagan. Żeby nie powiedzieć gorzej.
Widzicie, tak się bawimy w naszym gimnazjum. Zapraszamy do czwórki.
A tu jest kolejna gwiazda YouTube'a. Pani też będzie na YouTube'ach. Wyraża pani zgodę? Jeszcze raz, wyraża pani zgodę? Nie. Tak, to dobrze. Misia i ja. Gdzie jest ta sprawczyni? Poszła? A jak poszła? Gdzie jest sprawczyni? Boże, no patrz. A jakiś wywiad tu udzielacie?
Dobry.
Dzień dobry.
Nie ma więcej szkoły.
Jak się pan czuje po czymś takim?
Dobrze, bardzo dobrze. Ale to się wysuszy, to tam nic się nie stało. Zobaczyłem, że ja to muszę coś dać. Powiedz coś głupiego, ty zawsze coś głupiego mówisz fajnie. Ja tak umiem gadać głupio jak ty.
Łukasz, nie! Mam mokro.
Co masz?
Mokro.
Mokro. Ja też jestem trochę mokry, ale dobra.
Trochę.
Ona stępla mi to też? A co ty robisz? Aha, ty się chowasz.
Ale dziękuję, że tutaj pomagają mi to posprzątać.
A kto ci pomógł w ogóle to zrobić, ten cały chaos?
Pozdrawiamy w ogóle wszystkie te osoby, które teraz wymienię. Pani Daria, pani z geografii i trochę pan z matematyki.
Też?
No, ale on był tylko na początku, bo później tam miał lekcję. I oto właśnie te osoby.
Kto jeszcze? Dobra, ale one nie chcą być, no to nic na siłę.
Nie, jak ty miałaś na imię? Angelika, nie?
Pan
I Angelika i Roxana.
7 rano.
Pokaż tu się. No,
Ale takie poświęcenie.
Ale było warto, było
I tam jest pani, która jest prawdziwa, ale nie chce, czy chce być na YouTubach, bo widzę, też się ukrywa.
Wszystko dla pana Marka.
Ale ja myślę, że z lekkim zamazem te panie mogą się pokazać. Lekko rozmazane czy w rzeczywistości? Czy bez rozmazu? No to zamarzymy. A pana tą deskę?
Nie, ja myślałem, że pan to zrobił.
Nie, niech sobie pan wejdzie. Tak się zaraz salę przygotowuję.
Dobry, panie Bolku.
Nie, że no, już pan sobie wejdzie. Ta pani też będzie na YouTubach.
Ja.
Idealnie pod malowanie sufitu, nie?
No właśnie.
Podmalowanie już
No to ja będę malował, to was zapraszam.
Nie, to my to ściągamy, to ściągamy. Nie.
Fajne.
Nie, zostawcie te kartki.
Znaczy z tamtych stolików, nie, ale to możecie zostawić z tego biurka. A już się zdemontowali. O matko, takie fajne.
My pomagamy kartkę.
O, taka inwestycja w ogóle. Kto tyle tego kupił? Iza kupiła.
I chyba wszystko.
Dla YouTube'a wszystko, to jest racja, nie? Czego się nie robi dla YouTube'a, no?
No ale to będzie później fajne na...
Kilku? Nie. Kolejna youtuberka. Szkoła youtuberów. Serio, zostaw mi to, ja sobie to zjem. Ej, co się... To się stężeje, spokojnie. Ale czemu fuj? Nie, myślałem, że kamera była wyłączona, ale...
Ej no! Ej no!
Trzy gwiazdy.
Mogę też?
O, przepraszam. Dostałam w głowę przez przypadek.
Matko, to jutro musi być. Nie, no to jutro muszę dać.
Ja muszę być pierwsza, no halo!
Ale ty masz takie tempo, że we wrześniu się to pojawi. Kto następny w kolejce? Gdzie jest Iza? Pani Marzena? Tak? A to też wiedziała o tym?
Tak.
A to czemu wszyscy o tym wiedzieli, a nie wiedziałem?
Bo to miała być niespodzianka.
A co? No, ci pomogę. Ja już pomogłem, krzesło obrałem. Patrz, jak ja pomogłem.
To by tyle czasu mi to zajęło.
A to ty robiłaś?
Nogi bolały.
Bo pani zrobiła sala, a my teraz otwieramy.
Ale co ludzie mogą zrobić dla przyjemności innych, prawda?
No. Tym bardziej, że Tam jest pana telefon.
Dla Izy. Ja bym to wziął, nie? I wyciepłbym to po prostu. Nie. Zdjęcia nie było.